Hejka! Jakieś pół roku temu zrobiłam filmik, w którym rysowałam to samo po dwóch latach i bardzo Wam się on spodobał, dlatego dzisiaj mam dla Was kolejny odcinek o tej samej tematyce, tyle że różnica będzie wynosiła prawie trzy lata. A jest to portret Anny z Krainy Lodu, czyli moja pierwsza praca wykonana kredkami, ale o tym wszystkim opowiem Wam za chwilę. W poprzednim filmiku z rysowaniem tego samego wzięłam pod lupę rysunek, który jak się później okazało był bardzo źle zrobiony, jeśli chodzi o proporcje. Do tego porównałam pracę ołówkiem do pracy w kolorze, więc chcąc nie chcąc różnica musiała być duża. Link do tego filmiku macie na początku opisu. Dzisiaj będzie nieco trudniej, bo portret Anny jest jedną z moich ulubionych prac. Wiadomo, ma trochę błędów, ale ogólnie jest dobrze zrobiona i bardzo ją lubię. Trochę z sentymentu, bo jest to rysunek, który wykonałam zaraz po kupieniu pierwszych kredek, a trochę też dlatego, że to dzięki niej Disparo Scatti wygląda teraz tak, jak wygląda, bo od tej pracy funkcjonuje mój rysunkowy Instagram. Bałam się, że po narysowaniu nowej wersji Anny tamten rysunek straci w moich oczach, ale jest to niemożliwe, bo jednak go uwielbiam. W tym porównaniu widzimy, jak zmienił mi się styl rysowania, bo jeśli chodzi o proporcje, to nie było za bardzo co poprawiać. Wtedy na szczęście też były dobre. W dwa tysiące szesnastym roku nie miałam jeszcze markerów i nie bardzo wiedziałam, czym mogę blendować kredki, więc tutaj jest największa różnica, bo dzisiejsza praca jest po prostu bardziej gładka. Zwróciłam też uwagę na mniejsze szczegóły, o których wtedy zapomniałam, przede wszystkim przy oczach i rzęsach. Do tego włosy mają inny odcień i nie wiem, czy to dlatego, że wtedy nie dobrałam odpowiednich kredek, czy rysowałam z innego zdjęcia, a jest to bardzo możliwe, bo trzy lata temu zrobiłam jakieś wzorki na kołnierzyku, a teraz widziałam tylko czerń. Niestety nie miałam jasno-niebieskiego markera i tło to największa różnica w tych pracach, ale myślę, że i tak można bez problemu porównać oba te rysunki. Sama nie wiem, który z nich bardziej mi się podoba. Z jednej strony widzę dość dużą różnicę, a z drugiej jakoś bardzo nie mogę się doczepić do tego poprzedniego, więc jestem ciekawa, co wy o nich sądzicie. Koniecznie dajcie znać i ustawcie dzwoneczek, żeby nie przegapić czwartkowego filmiku. Do zobaczenia, cześć!